Wszystkie kary na nas idą.
I smak waszych ust buklerskich. Nad ciemną nam
Gdy księżna się śmieje, to nie ma żartów.
Jeśli chłop jaki nie pije, to go ba... Cholerstwem zaraziłem.
Witam jaśnie pana. Nazywam się Barnabé Basil Folti i z polecenia księżnej będę pana majordomusem w Corvo Bianco. Wcześniej z sukcesami odbywałem służbę u państwa Nibili oraz u admirała Rompali w Nazairze, który, jak być może pan wie, jest niezwykle wymagającym dżentelmenem.
Powoli, Barnabo Bazyli. Zapewniam cię, że nie jestem typowym właścicielem ziemskim. Prawdę mówiąc, to pierwsza nieruchomość, jaką posiadam.
O, w takim razie proszę pozostawić wszystko mnie. Zajmę się organizacją i pracami porządkowymi. Już niedługo to miejsce będzie najlepiej prosperującą winnicą w okolicy.
Wspaniale. Widzę, że jestem w dobrych rękach.
Zanim jednak przejdziemy do rzeczy, w środku ktoś na jaśnie pana czeka.
Kto?
A proszę wybaczyć, ale y, niestety nie wiem. Gość nie raczył się przedstawić. A i jeszcze jedno, zanim jaśnie pan się oddali, bardzo proszę potem wrócić do mnie. Oprowadzę jaśnie pana po posiadłości.
Geralt, nareszcie jesteś!
Widzę, że się wprowadzasz.
Ja? Nie, skąd? A to prezent dla ciebie, do nowego domu. Podoba ci się?
Wyglądasz na nim bardzo dostojnie i mężniej niż w rzeczywistości.
Tak? No, malarka jest moją przyjaciółką. Faktycznie mogła mnie nieco poszerzyć w barkach, ale chciała dobrze.
Nie wątpię. Czy to nie jest obraz z twojego lokalu?
To jego idealna kopia, która teraz należy do ciebie, żebyś zawsze o mnie pamiętał. To dobrze. No, a teraz, skoro część oficjalną mamy za sobą, liczę, że opowiesz mi o tym, coś tu nawywijał.
Przecież już wiesz, wyciągnąłeś mnie z więzienia.
Ale chcę poznać twoją wersję z pierwszej ręki. Nie ukrywam też, że mam nadzieję na materiał na balladę. To co? Oprowadzisz mnie i opowiesz mi wszystko?
Jasne. Chodźmy. No, ale niestety nie udało mi się uratować Siany. Dettlaff nie okazał jej zrozumienia ani litości. Resztę już znasz.
A to ci historia. No i tylko Anarietty w tym wszystkim najbardziej mi żal. No, że też nie przyjechałem tu z tobą. Razem na pewno byśmy temu zaradzili. Ale u mnie też sporo się działo.
Bywaj, Jaskier.
Do zobaczenia, Wiedźminie.